Ten materiał został zrealizowany dzięki programowi EA Game Changers. Bardzo dziękuję za kod do gry, a Was zapraszam na przegląd nowej kariery. Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale. To jest drugi odcinek z rozgrywki z najnowszego rozszerzenia zjawiska paranormalne. Dzisiaj pokażę Wam, na czym polega nowa kariera, która tutaj dochodzi. Jest to oczywiście kariera wolnego strzelca i żeby w ogóle móc pracować, trzeba posiadać licencję badaczki zjawisk paranormalnych. Żeby móc ją w ogóle otrzymać, musimy posiadać 5. poziom zdolności parapsychicznych. I tutaj mamy, że jesteśmy teraz medium z najwyższej półki i tak dalej. I jak sobie wybierzemy właśnie tutaj karierę wolny strzelec i branżę, tak, a niech ona sobie tutaj zacznie wybierać tą branżę. No i tutaj mamy właśnie Federalne Biuro do Spraw Upiornych Badań, zawód badaczka zjawisk paranormalnych. I tutaj, aby dołączyć właśnie, należy posiadać licencję badacza zjawisk paranormalnych. I tutaj warto porozmawiać z Guidrym w nawiedzonym domu mieszkalnym, aby dowiedzieć się więcej. I taką licencję można również zakupić w sklepie z nagrodami, a my sobie po prostu teraz poszukamy tego duszka i z nim porozmawiamy. No i teraz zobaczcie, pojawiła nam się nowa karta. Cześć, nazywam się Guidry. Widzę, że przydałaby ci się pomóc w tej całej sytuacji z nawiedzonym domem. Tak się akurat składa, że w tym temacie jestem ekspertem, nie martw się, więc jestem dobrym duchem. Sul, sul. No i czuję, że będziemy się świetnie tutaj dogadywać. No i nam się on tutaj, zobaczcie, pojawił. No i zobaczcie, tutaj mamy całą kategorię z nim związaną. I tak jest. Kim jesteś? Chcę zostać badaczką zjawisk. Czy da się sprawić, żeby to miejsce było mniej przerażające? Dlaczego tutaj jesteś? Jak być mniej przerażonym? Jakieś rady? O co chodzi z tymi przerażającymi obiektami? O co chodzi z widmami? Ja tu jeszcze mam jakieś dodatkowe. Czy się chcesz napić? Jestem przerażona pomocy. Możliwe, że sprzedałam swoją duszę. Nie mogę nawet zjeść. Nie mogę się wyspać. Pojawił się ktoś przerażający pomocy. Więc możemy w ogóle go zapytać, kim jest. Tak na sam wstęp. I on tutaj, można nie mówić Guidry, jestem ekspertem od zjawisk paranormalnych, nigdy nie odmawiam pomocy przez całe życie i życie po życiu intrygują mnie rzeczy niepoznane. Jeśli będziesz mnie potrzebować, odezwij się do mnie. No i teraz sobie wybierzmy tutaj tą opcję. To ty jesteś? Nie, to nie ty. Gdzie ty się zgubiłeś? Tu jesteś. Dobra, czekajcie. I weźmy sobie teraz tą opcję, że chcę zostać badaczką zjawisk paranormalnych.
Teraz gratulacje, spójrz tylko na siebie, emanujesz duchową energią. Od początku wydawało mi się, że jest w tobie coś wyjątkowego. To dlatego na tej licencji badacza zjawisk paranormalnych widnieje twoje imię. To co, gotowa na następny krok? I klikamy, zróbmy to. Simgata otrzymała licencję badaczki zjawisk paranormalnych i jest już gotowa, by wykonywać zlecenia dla badaczki zjawisk paranormalnych. I teraz sobie wybieramy tutaj tą branżę i bierzemy sobie to. I teraz tutaj jakby zadania są, szukamy sobie tego zlecenia, tak? I one zawsze są o 21:30. I mamy tutaj poziom niski, średni, wysoki. Weźmiemy sobie po prostu średni. I teraz słuchajcie, ja to wszystko przyspieszę i poczekam na następny dzień na tą godzinę 21:30. No i nareszcie mamy godzinę 20:30. Simgata zacznie badać zjawiska paranormalne za godzinę. Czas się przygotować. W ogóle może się przebierzmy z tej piżamy. Tak. Tak o, po prostu. No i zobaczcie, tutaj można ją wysłać w pojedynkę, ale można też z nią pojechać, więc my pojedziemy oczywiście. I gdzie my tutaj jesteśmy? Jesteśmy, zobaczcie, w Sulani. No i zapukamy tutaj do środka. Jak widzicie, mamy tutaj dzień pracy do godziny 6:30 i trzeba przeprowadzić egzorcyzm na parceli, czyli uspokajaj widma, usuwaj przeklęte obiekty lub przeprowadzaj ceremonię przy pomocy stołu do seansów spirytystycznych, by uczynić to miejsce mniej przerażającym. Ja już tu na dzień dobry widzę, że mamy tutaj pewną dłoń wystającą, więc zajmijmy się na początek nią. O, i zobaczcie, już tutaj nam się punkty, że tak powiem, nabijają. Teraz wejdziemy do nich tam do środka, bo już widzę tutaj laleczkę, że tutaj nam na samym dole leży. Musimy ją usunąć szybciutko. I też jak nasza simka będzie wystraszona, to jakby no ciężej jej się będzie pracowała i nie będzie chciała tutaj nam wypraszać tych widm. No i my się z nim tutaj zobaczymy, czy tam go przekona, czy go nie przekona do wyjścia stąd. Okej, i on już zniknął. Ale dlaczego ty idziesz pływać? Jesteś w pracy, uspokój się. Wytrzymy te tajemnicze symbole. Naprawdę. Dobra, <laughs> weź się może... Weź się może ubierz z łaski swojej. Zobaczcie, tutaj mamy kolejnego tego duszka. Zatrzymam tutaj, żeby go w łatwy sposób złapać. Tutaj mamy, zobaczcie, kolejne rzeczy, które można usunąć. O, przyszła do nas, że to jakiś koszmar. No koszmar, koszmar. My znowu idziemy pływać, a co? Stój! Stój, bo cię tutaj goni jeden z nich. No i proszę bardzo, zlecenie zostało ukończone. Zarobiliśmy 1500 Simoleonów. Otrzymaliśmy również nagrodę, zaraz zobaczymy jaką nagrodę. W nagrodę otrzymaliśmy dziwaczne zarośla. Naprawdę to jest wspaniała nagroda. Możemy sobie tu postawić jakby niech będą. I co? Słuchajcie, wybierzemy sobie też jeszcze jakby to zlecenie trudne. Wypłaty tu mamy 3000 aż. Zobaczymy, czy rzeczywiście będzie trudniej niż było. Także no, znowu musimy chwilkę poczekać do tej 21:30. To znaczy wy nie będziecie musieli czekać, tylko ja muszę poczekać. No i dobra, w końcu mam 21:30 i jedziemy do naszej pracy. Oho, teraz jesteśmy, zobaczcie, w bloku. Pokaż tym widmom, kto tu rządzi. No i już tutaj mamy te widmo czerwone, czyli bardzo złe. Zobaczymy, czy oni w ogóle tak się dadzą, czy w ogóle tutaj dadzą się przekonać do takiego polubownego tak naprawdę opuszczenia tego miejsca. Od razu usuniemy te dziwne dłonie. Dlaczego oni nas zagadują, jak my tutaj mamy pracować? Czas nam leci. Zniknął, super, świetnie. Tutaj mamy kolejną dziwną dłoń. Teraz do którego mieszkania mamy iść? Nie do tego, nie do tego. O, do tego. Okej, tutaj już na korytarzu nic nie widać podejrzanego. Okej, czekajcie, zrobimy tutaj pauzę. Patrzcie, ile tych duszków jest. Tutaj już mamy tą lalkę, ona naprawdę jest przerażająca. Tutaj te dłonie od razu i tą laleczkę, bo to jakby jest najszybsze z tego wszystkiego, bo ona tylko kopnie i do widzenia. Dobra, przyspieszymy tutaj. A, zobaczcie, ona już jest zbyt przestraszona, żeby to zrobić. No, próbuj, proszę. No nie zagaduj. Słuchajcie, baba nas wzywa do pracy, a tutaj gada i gada i gada i gada. Dobrze, że jesteśmy ubrani jak na jakąś imprezkę. W porządku. No co? Okej. Dobra, lecimy tutaj dalej, kolejną laleczkę. Usuniemy. Tutaj mamy jeszcze jedną. No dobra, teraz spróbujmy z tymi duszkami na spokojnie wyprosić. Zobaczymy, czy to nam się uda. Okej. Gdzie ty jesteś? No i będzie z nią rozmawiała non-stop bez sensu. Mam wrażenie, że to w ogóle trochę mało czasu, bo zobaczcie, ile już tutaj czasu jesteśmy, a dopiero tak naprawdę pozbyliśmy się 3 duszków. Chyba 3. Więc to nie jest, myślę, jakiś super wynik, no ale zobaczymy. No już jesteśmy przestraszeni. Tutaj mamy okno. Jakie okno, co?
<laughs> Nie mamy okna, tylko lusterko. Może jak się trochę podniesiemy na duchu, to nam to przerażenie minie. Widzę, że już chyba dosyć szybko minęło. Okej, jesteśmy pewni siebie. Te emocje bardzo się tutaj szybko nam zmieniają przeróżne. Jak robiłam sobie swoją tak typowo pierwszą misję, to właśnie moja simka była ciągle non stop przerażona, że nie dało się jej uspokoić. Ja jeszcze tutaj wzywałam kościldę, bo zobaczcie, tutaj oczywiście możemy narysować ten krąg. No trudno, zrobimy taki eksperyment troszeczkę. Chodź tutaj do was. O! Przerwane zostało. No ale dobra, trudno. Spróbujmy dalej tutaj walczyć. I jeszcze raz spróbujemy z tą kościldą. No, już się chowa tutaj pod łóżko z przerażenia. A, dobra, zatrzymaj się, stop. Chyba nam się nie uda po prostu tej kościldy tutaj wezwać, bo zbyt szybko jesteśmy przestraszeni. Okej, jeszcze tutaj mamy tego duszka. A czy to będzie wszystko? Aha, on <laughs> nie chce iść. Czy chce iść? No rozmawiaj z nim, rozmawiaj. Wypraszaj go, wypraszaj. Bo zaraz ci się czas skończy. Aha, no dlaczego nie chcesz go wyprosić? O, zobaczcie, przyszedł nam tutaj kolejny po prostu duży, duży duch. No i zobaczcie, zaraz nam się tutaj skończy to zadanie, a my niestety, ale nam się chyba to nie uda. No zobaczcie. No i nam się nie udało. Niestety już to widzę. I no nie udało nam się tego zdołać zrobić i zarobiliśmy no 0 simoleonów. Także tutaj trzeba się to chyba zaopatrzyć w jakąś cechę odważny, żeby po prostu no móc w łatwy sposób to... Po prostu za często ona jest przerażona. Tutaj też troszeczkę czasu zmarnowaliśmy, żeby o... Zmarnowaliśmy troszeczkę czasu, żeby tą kościldę spróbować tutaj przywołać i tak dalej. Może by się udało, może mało brakowało, no ale niestety misja ukończyła się niepowodzeniem. Także powiem Wam szczerze, że to była moja druga taka misja, oczywiście bez żadnej z cech takich sprzyjających tej karierze. No i się nie udała. Także ocencie sami, czy to było przez moje jakieś potknięcie, czy po prostu to serio nie jest takie proste, jak się wydaje. I co ja Wam mogę powiedzieć? Ciężko mi jest na ten moment ocenić, bo no jakby mało tych misji tutaj wykonałam. Jak oceniam tą rozgrywkę? Na pewno jest to ciekawy dodatek i powiem Wam szczerze, jak na akcesoria to jest naprawdę dużo. Jak na akcesoria, tak? Bo ja tak wczoraj sobie grałam i tak pomyślałam, kurczę, ale to już? Ale potem myślę, ale czego ty wymagasz? To są akcesoria. Więc wiecie, o co chodzi. Jedno ciągnie tak naprawdę drugie. My teraz tutaj biegamy przestraszeni. <laughs> Także ja wam powiem tak, dajcie znać, co w ogóle o tym teraz myślicie, jak no widzicie, jak można tutaj tą rozgrywkę poprowadzić. Ja was oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, żebyście byli na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. <laughs> Także ja dziękuję za oglądanie, widzimy się niebawem, cześć!